Świętować obchody Dni Ostrowi Mazowieckiej. Na scenie jest już z nami zespół pieśni i tańca Bezwianka, a zanim zaczniemy nasze świętowanie, o oficjalnej Ostrowi Mazowieckiej poproszę pana burmistrza miasta, pana Jerzego Bauera, wraz z przewodniczącym Rady Miasta, panem Zbigniewem Krychem. Bardzo proszę.
Rozpoczynamy 13. Dni Ostrowi Mazowieckiej w towarzystwie wspaniale wyglądającego i prezentującego się tutaj z nami zespołu Bezwianka. Dni Ostrowi jak co roku to kulturalna propozycja do wspólnego spędzania czasu w towarzystwie przyjaciół, znajomych, rodziny. Do uczestniczenia w ofercie kulturalnej i sportowej, którą proponują władze samorządowe Ostrowi Mazowieckiej. Bardzo serdecznie Państwa witam na tej krótkiej, oficjalnej części rozpoczynającej obchody. Dni Miasta to wspólne świętowanie. To święto miasta, święto jego mieszkańców i tych gości, którzy zechcą nas odwiedzić w tych dniach. Trwać będzie to święto 3 dni. Jutro o godzinie 16 oficjalny blok z udziałem przedstawicieli samorządu powiatowego oraz wszystkich gmin powiatu ostrowskiego. W związku z obchodami 25-lecia samorządu gminnego zaprosiliśmy na uroczystości wszystkich radnych i burmistrzów 25 lat minionych od roku 1990, kiedy to po raz pierwszy uchwalono po upadku PRL-u nową uchwałę, ustawę samorządową. Oddaję teraz głos panu przewodniczącemu Rady Miasta.
Dzień dobry Państwu. Przyłączam się na wstępie do słów wypowiedzianych przez mojego poprzednika, burmistrza miasta Ostrów Mazowiecka, pana Jerzego Bauera. W imieniu Rady Miasta, radnych miasta i swoim osobistym życzę Państwu ciekawych chwil, ciekawych przeżyć, ciekawych chwil związanych z tym świętem. Życzę Państwu pięknej, cudownej zabawy. Życzę także, żeby się utrzymała pogoda, bo z rana nas przywitał deszcz i było tak trochę ponuro. Dziękuję bardzo.
Przyłączam się do życzeń oczywiście od Od siebie kieruję do Państwa również życzenia w związku ze świętowaniem. Najlepsze życzenia. Wszystkiego, co możemy sobie wszyscy życzyć, zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym, jak i tym naszym wspólnotowym, ostrowskim. 13. Dni Ostrowi uważam za otwarte. Wszystkiego dobrego.